I kolejny raz na grzybach. Zaczynamy od borowiczka. Piękny borowik. Duży. Trochę pogryziony już przez ślimaki, ale myślę, że będzie smaczny. Zobaczmy. Piękny. Dobra, zamykamy grzybnię. Zasłonimy. Ok. I kolejny borowik drogowy, znaleziony na tej samej drodze, na której byłem w sumie wczoraj. Ciekawa sprawa. Ale ten jest twardy i gruby. Nie chce wyjść. Wyłaź. Pokaż no się. Ło, ale gruby trzon ma. Piękny. I kolejne prawdziwki. Tutaj wygląda, nie wiem co to jest. Jakieś takie jakby zmielone. Tutaj jest jeden na pewno dobry, a ten drugi? O nie! Mamy winowajcę. Żuk leśny. Co on zrobił z tym biednym prawdziwkiem? Ja go chciałem zjeść. Dobra, jedz sobie tego, a ja wezmę sobie tego drugiego. Ale się zakopał tam od razu do tego, do środka. <laughs> Dobra, ja wezmę sobie tego, a on niech sobie tamtego już dokończy. Nie będę mu zabierał. Przykryjemy, żeby się nie bał. Jedz sobie. <clears throat> A tutaj jeszcze jeden jest. Taki malutki, ale zawsze malutki i też jest fajniutki. A tuż przy drodze kolejny grzybuś. Zobaczmy, co to jest. To jest kozak, ale taki śmiesznie wykręcony. Niestety, chyba mu trochę przeszkadzały trawy, ale wygląda ładnie. Czy aby na pewno jest zdrowy? Zdrowiutki. Do koszyczka. A tutaj w trawie schował się kolejny borowiczek. Piękny. Ale też wygląda, jakby go coś tutaj już podgryzało. Zaraz zobaczymy. Tutaj wygląda jakieś takie wiórki jak poprzednio. Znowu żuk jakiś się do niego dobrał? Zobaczmy, co tu się dzieje. Coś zdecydowanie próbowało go zjeść. To chyba był też żuk, bo wygląda to tak samo mniej więcej jak ten poprzedni. Dobra, zamkniemy jeszcze dziurkę, żeby grzybnia nie wysychała. I kolejny piękny borowik. Ale piękny jesteś. Uuu, normalnie model.
I kolejny mistrz kamuflażu. Tym razem ukrył się pod liściem. Dawaj liścia. Haha. A pod liściem nadal ślad liścia został. Piękny. A jaki gruby. I kolejny kozaczek. Tuż przy drodze. Piękny. I kolejny kameleon. Gdzie on, gdzie on? Tutaj. O, się w trawie i liściach schował. Wyłaź, pokaż się. Piękny. Kolejny prawdziwek. Tym razem trochę większy. Ale wygląda podobnie jak dwa prawdziwki, które już spotkaliśmy wcześniej. I wygląda, jakby go coś tutaj mocno podgryzło. <clears throat> Ostatnio podgryzały je żuki leśne. To takie niebieskie. Tutaj teraz żuka żadnego nie widzę. Natomiast on jest już tak zeżarty, że chyba go zostawię po prostu. Nie będę tutaj zabierał żuczkom pożywienia. Ona mi tak się nie nada za bardzo. A tutaj przepiękny muchomor czerwony. Czerwoniutki w bielutkie kropeczki. Pięknie to wygląda. Kolejny piękny prawdziwek się schował w trawie. O, taki cudowny. Zobaczmy. Gruby, twardy. Wychodzimy. Piękny. Ok. Zakrywamy dziurkę i do koszyczka. I kolejny prawdziwuszek. Taki piękny borowiczek. Chodź no tutaj. Piękny. O, coś się rozstygło. Ok. Nice. A tutaj jaki kozak. Taki normalnie czarny praktycznie. Bardzo, bardzo ciemnobrązowy. Coś go już tutaj polizało, pewnie jakiś ślimak. Ale wygląda naprawdę fajnie. Takiego ciemnego już dawno nie widziałem kozaka. Piękny. A tutaj niespodzianka. Cała rodzinka prawdziweczków.
1, 2, 3. Tam ich więcej. Proszę, proszę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takich malutkich. Będą idealne do octu. A tutaj widoczny z bardzo daleka gigantyczny chyba kozak. Uwolnimy zarodniki, odsłonimy z gałązek i przyjrzyjmy się. Tak, piękny kozak. Gigantyczny. I dwa kroki dalej to samo. Nawet nie zdążyłem tego obciąć. I kolejny kozak. Piękny. W kształcie serduszka. <laughs> I jest kolejny borowiczek drogowy. Ten jest bardzo gruby. Zakryjmy, żeby nie wysychała grzybnia. Ale pękaty. Piękny borowiczek. I jeszcze jeden borowik drogowy. Tylko ten już był bardzo skryty, także z tamtej strony zupełnie go nie było widać. A on tutaj nie mógł się wydostać po prostu przez tą całą trawę, która rośnie na drodze. Też będzie pękaty, o ile go w ogóle będę w stanie wyjąć. No chodź, nie wstydź się. Chyba muszę użyć drugiej ręki. Delikatnie, powolutku udało mi się go wyciągnąć. Było widać tylko to. A on jeszcze był taki wielki. Wygląda w ogóle, jakby miał kapelusz zrośnięty z trzonem. Ale gruby. Wygląda trochę jak trufla. <laughs>